Biczowanie Pana Jezusa. W tę pierwszą sobotę marca, kiedy przeżywamy Wielki Post, pragniemy jeszcze bardziej jednoczyć się z sercem konającym, cierpiącego dla nas i za nas Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. A chcemy to czynić w zjednoczeniu z niepokalanym sercem Najświętszej Maryi Panny. Z Maryją towarzyszymy Jezusowi na Jego drodze krzyżowej. Odprawiamy nabożeństwa drogi krzyżowej. Śpiewamy nabożnie gorzkie żale, rozpamiętując mękę Pana Jezusa. Ileż razy powtarzamy, któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Powtarzamy. Ale czy wchodzimy sercem w głębie tej modlitwy? Współczujemy Jezusowi, ale czy nie jest to tylko zbyt płytkie wzruszenie? Czy gotowi jesteśmy współcierpieć, czyli cierpieć razem z Jezusem? Rozważamy dziś tajemnicę biczowania Pana Jezusa. Bardzo to okrutne, niewyobrażalne wręcz dla nas cierpienie, jakie zadano niewinnemu Zbawicielowi. Oszpecono i poraniono nieludzko tego, który jest najpiękniejszym z synów ludzkich. Jakże okrutnie może obejść się człowiek z drugim człowiekiem. Rozmyślając nad tajemnicą biczowania Jezusa, musimy zdać sobie sprawę z tego, jak bolesna była to kara. W starożytnym Rzymie biczowanie było jedną z najokrutniejszych kar, jeśli tylko skazaniec nie był skazany na śmierć. Przy skazaniu na śmierć łączono ją często z krzyżowaniem. Przywiązywano pochylonego i obnażonego skazańca do słupa za przeguby dłoni i bito. Różne były narzędzia. Od kijów stosowanych tylko wobec obywateli Rzymu, aż po specjalne bicze zakończone ostrymi kośćmi zwierząt lub ołowianymi kulkami, które stosowano wobec innych narodowości.
Gdy karę stosowali Żydzi na Żydach, wolno było bić tylko trzydzieści dziewięć razy. Tutaj Rzymianie nie stosowali żadnego ograniczenia. Bili według wytrwałości skazańca. Człowiek w rękach tych żołnierzy był traktowany nie jak człowiek, ale jako rzecz. Często rany były tak rozległe, że skazaniec umierał. Nieraz umierał w męczarniach jakiś czas później od zakażeń ran po biczowaniu. Na osobę po biczowaniu trudno było patrzeć bez obrzydzenia. Jak wielu osłupiało na jego widok, tak nieludzko został oszpecony jego wygląd i postać jego była niepodobna do ludzi, pisał prorok Izajasz. W swoim dzienniczku święta siostra Faustyna zapisała takie słowa. W ostatnie dni karnawału, kiedy odprawiałam godzinę świętą, ujrzałam Pana Jezusa, jak cierpiał biczowanie. O, niepojęta to katusza! Jak strasznie Jezus cierpiał przy biczowaniu. O, biedni grzesznicy! Jak wy się spotkacie w dzień sądu z tym Jezusem, którego teraz tak katujecie? Krew Jego płynęła na ziemię, a w niektórych miejscach ciało zaczęło odpadać i widziałam na plecach parę kości Jego obnażonych z ciała. Jezus cichy wydawał jęk i westchnienie. Kiedy przyszłam na adorację, zaraz mnie ogarnęło wewnętrzne skupienie i ujrzałam Pana Jezusa przywiązanego do słupa z szat obnażonego i zaraz nastąpiło biczowanie. Ujrzałam czterech mężczyzn, którzy na zmianę dyscyplinami siekli Pana. Serce mi ustawało, patrząc na te boleści. Wtem rzekł mi Pan te słowa: cierpię jeszcze większą boleść od tej, którą widzisz. I dał mi Jezus poznać, za jakie grzechy poddał się biczowaniu. Są to grzechy nieczyste. O, jak strasznie Jezus cierpiał moralnie, kiedy się poddał biczowaniu. Wtem Jezus mi rzekł: patrz i zobacz rodzaj ludzki w obecnym stanie.
I w jednej chwili ujrzałam rzeczy straszne. Odstąpili kaci od Pana Jezusa, a przystąpili do biczowania inni ludzie, którzy chwycili za bicze i siekli bez miłosierdzia Pana. Widzisz? Oto jest męka większa nad śmierć moją. W ten czas zamilkły i usta moje i zaczęłam odczuwać na sobie konanie. I czułam, że nikt mnie nie pocieszy ani wyrwie z tego stanu, tylko ten, który mnie w niego wprowadził. Wtem rzekł do mnie Jezus: widzę szczery ból serca Twego, który przyniósł niezmierną ulgę sercu mojemu. Patrz i pociesz się. Małą Hiacyntę, wizjonerkę z Fatimy, zapytano kiedyś: a czy ty wiesz, co znaczy być czystą? Tak, wiem, odpowiedziała. Być czystym na ciele znaczy utrzymywać schludność. Być czystym duchowo znaczy nie popełniać grzechów, nie patrzeć na to, czego nie powinno się oglądać, nie kraść, nigdy nie kłamać, zawsze mówić prawdę bez względu na to, ile to może kosztować. Ta kilkuletnia dziewczynka dzięki Matce Bożej doskonale wiedziała, co znaczy być czystą i niewinną, ponieważ wzorem czystości i niewinności jest sama Najświętsza Maryja Panna, która w Fatimie ze smutkiem stwierdziła, że najwięcej dusz idzie do piekła przez grzechy cielesne. Dlatego Hiacynta mówiła, że Matka Boża pragnie więcej dziewiczych dusz, które złączą się z nią w ślubie czystości. Współczesny świat nienawidzi małżeństwa i rodziny. Jedno, czego pragnie, co nieustannie promuje, to życie w samotności, pełne ziemskich uciech, bez poświęcenia dla drugiej osoby. Dlatego antychrześcijańska rewolucja doprowadziła do istnej plagi rozwodów, która pozbawia normalności miliony dzieci na całym świecie. Jedna z fatimskich widzących, siostra Łucja, stojąca niegdyś twarzą w twarz z Matką Bożą, napisała, że ostateczna rozgrywka między wojskami anielskimi a diabelskimi będzie wojną o rodzinę.
Maryjo, jakże Ty jesteś czysta. A dla naszego świata to grzech nieczystości jest bożkiem. Na każdym kroku namawia się wszystkich do rozwiązłości, seksualizuje najmłodszych, promuje perwersje, zboczenia, tak by dzisiejszy człowiek uwierzył, że to popęd seksualny jest tym, co go tworzy w pierwszej kolejności. Nie ma w Polsce ulicy, na której z billboardu nie atakowałaby nas roznegliżowana kobieta. Filmy i seriale pełne są scen erotycznych, a najchętniej odwiedzane strony w internecie to strony pornograficzne. Matko Boża, Tyś jest przeczysta. Ty, Maryjo, miałaś męża, ale zachowałaś czystość. Zostałaś matką, ale zachowałaś czystość. Owdowiałaś, ale zachowałaś czystość. Czystość tak wielką, że nie dotyczył ciebie, o niepokalana, żaden grzech, nawet grzech pierworodny. Byłaś tak czysta, że sama byłaś ową czystością. Wszak tak właśnie przedstawiłaś się Bernadecie w Lourdes. Nie mówiłaś wówczas: ja jestem niepokalanie poczęta, ale ja jestem niepokalane poczęcie. Maryjo, zachowaj w nas czystość. Broń od brudu, od wszelkiej nieczystości. Ty, która współcierpiałaś z biczowanym synem, ratuj nas. Chcemy na nowo poświęcić się w całości Twemu niepokalanemu sercu i odnawiać to poświęcenie każdego ranka, gdy wstajemy z łóżka. Chcemy nieustannie modlić się do Ciebie, Matko, szczególnie na różańcu i nosić szkaplerz. Wtedy za wstawiennictwem Twego niepokalanego serca Maryi możemy wybłagać łaskę, by żyć życiem czystym we wszystkich jego aspektach. Módlmy się za wstawiennictwem Maryi o dar czystości oczu.
On sprawi bowiem, że będziemy mieli czyste serca, a przecież błogosławieni czystego serca, bo oni Boga oglądać będą. Prośmy Maryję o czysty umysł, pamięć i wyobraźnię. Jak przypomina święty Paweł, dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Prośmy Maryję o dar czystości mowy, jak również czystości słuchu, abyśmy wcielili w życie słowa Jezusa z obfitości serca usta mówią. Niech nasze słowa odzwierciedlają naszą godność, nasze przeznaczenie, naszą przynależność do Jezusa i Maryi. Niech Matka Boża osiągnie dla nas łaskę obcowania z osobami szlachetnymi, czystymi, godnymi. Błagajmy w końcu Maryję o czystość ciała, które jest świątynią Ducha Świętego. Niech nasze ciała za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny służą tylko chwaleniu Boga. Niech Matka Boża wyprosi dla nas czystość serca. Ciągle na nowo odnawiane pragnienie poświęcenia się niepokalanemu sercu Maryi niech przekształca moje serce i umożliwia naśladowanie serca Jezusowego i przeczystego serca Maryi. Niech Matka Boża wybłaga dla nas czystość intencji, tak byśmy żyli w zgodzie z przykazaniem Pawła. Przeto czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. To zaś nigdy nie jest łatwe. Stanąć w prawdzie. Chodzi o prawdę mojej grzeszności, mojej słabości, niewierności, słomianego zapału, zdrad, kłamstwa, zazdrości, chciwości czy obłudy. Łatwiej jest zrzucić winę na innych, usprawiedliwić każdy swój błąd, szukać rozwiązań tam, gdzie ich nie ma i mieć pretensje do całego świata, a nawet do Boga. Chrystus zaś jest jedyną prawdą, która leczy, podnosi, nie osądza, nie potępia i nie przekreśla.
Ukazuje nam całą prawdę, tę o naszym Bożym dziecięctwie, o byciu odwiecznie umiłowanymi, o odkupieniu nas przez swoją mękę. Nie biczujmy więc Chrystusa, a przy tym i siebie samych, popełniając kolejne grzechy. Nie biczujmy drugiego człowieka przez nasz zły stosunek do niego, złe słowa i czyny. Chrystus cierpiał za nas wszystkich, cierpi nieustannie Jego i nasza bolesna Matka. Panie Jezu Chryste, staję teraz duchowo obok tego okrutnego słupa, do którego byłeś przykuty i biczowany. Staję przy Tobie, Jezu, razem z Maryją. Chcę pokutować za wszystkie grzechy nieczyste w moim życiu, za wszystkie nałogi, uzależnienia od przyjemności, za nieustanne dogadzanie swoim zmysłom, co spowodowało, że jestem niewolnikiem przyjemności. Proszę Cię, Jezu, i Twoją Matkę, niepokalaną dziewicę, o czystość ciała i duszy. Polecam Ci, Jezu, dzieci, młodzież i proszę, zachowaj ich od zgorszenia. Daj łaskę zwycięstwa w trudnościach, w walce o zachowanie skromności. Niepokalane serce Maryi, ratuj nas od nieczystości.
Matko, w szacie z lekkiej mgły, z cierniem w sercu drży, czuwasz w dzień i w noc. Matko, o matko, nie płacz, potrzebują cię zabłąkani, patrz, wznosisz w górę wzrok, prosisz i prosisz, a ja ci zaśpiewam, by rozchmurzyć twoją smutną twarz. Lżej ci będzie wtedy trwać, o Maryjo, z nami trwać, a ja ci zaśpiewam, by rozchmurzyć twoją smutną twarz. Lżej ci będzie wtedy trwać, o Maryjo, z nami trwać.
Kocham Twój niepokój łez, ciężki Syna krzyż, który miałaś nieść. Dla mnie, to dla mnie.
A ja ci zaśpiewam, by rozchmurzyć twoją smutną twarz. Lżej ci będzie wtedy trwać, o Maryjo, z nami trwać, a ja ci zaśpiewam. Niech ci płomień świecy drga. Ja nie potrafię kochać tak, by nie ranić, wybacz mi. A ja ci zaśpiewam, by rozchmurzyć twoją smutną twarz. Lżej ci będzie wtedy trwać, o Maryjo, z nami trwać, a ja ci zaśpiewam. Niech ci płomień świecy drga. Ja nie potrafię kochać tak, by nie Wybacz mi.